Dzień dobry, Magda Bochenek. Witajcie w studio naszego portalu My Łomża. Ze mną jest już mój gość, Cezary Cieślukowski, kandydat do Senatu. I ja tutaj się posłużę lekką ściągą. Ekonomista, prezes lokalnej grupy rybackiej Pojezierze Suwalsko-Augustowskie i przewodniczący Euroregionu Niemen, były wojewoda suwalski, członek zarządu województwa podlaskiego, wiceminister zdrowia w rządzie premier Ewy Kopacz, obecny, obecnie radny Sejmiku Województwa Podlaskiego i tu trzeba podkreślić, że ten radny to od pierwszej kadencji, więc samorządowiec od wielu lat. Dzień dobry, witamy pana w Łomży.
Dzień dobry, witam serdecznie mieszkańców Łomży i ziemi łomżyńskiej.
No właśnie, ale nasi mieszkańcy Łomży i regionu nie znają tej twarzy, bo to jednak region łomżyńsko-suwalski, suwalsko-łomżyński, jeżeli chodzi o wybory właśnie do Senatu. Więc chciałabym, żeby dzisiaj poznali pana nasi mieszkańcy. Skąd się tutaj pan u nas pojawił? Co Łomży, co łączy Łomżę i Suwałki oprócz wspólnego kandydata?
Tak, dziękuję bardzo za to pytanie. Rzeczywiście e, myślę, że nie wszyscy łomżynianie mnie znają i wcale się temu nie dziwię, ponieważ swoje życie generalnie poświęciłem głównie Suwałkom, Suwalszczyźnie, ale też województwu podlaskiemu. Natomiast jakbyśmy troszeczkę zgłębili się w historię, to tych relacji czy związków z Łomżą i ziemią łomżyńską jest bardzo dużo. Przypomniała Pani, że swego czasu pełniłem funkcję wojewody suwalskiego i nie ukrywam, że wówczas najbliższym partnerem w, we wszelkiego rodzaju dyskusjach i projektach było województwo łomżyńskie. E, e, tym takim sztandarowym projektem, który wspólnie żeśmy rozpoczęli z ówczesnymi wojewodami łomżyńskimi, ja przypomnę, że współpracowałem i z panem Franciszkiem Adamiakiem, i z panem Jerzym Brzezińskim, i najdłużej z Mieczysławem Bagińskim. I wówczas żeśmy doprowadzili do utworzenia takiego konsorcjum, które miało zbudować Via Baltikę. Via Baltikę. Dla nas to było kluczowe, ponieważ wtedy otwierane były przejścia, otwierałem przejścia graniczne na Budzisku, na Ogrodnikach z Litwą. No i ta droga z, od granicy przez Polskę miała prowadzić dosłownie tak, jak ona całe życie prowadziła, czyli Suwałki, Augustów, Grajewo, Łomża, Ostrów Mazowiecka, Warszawa.
Miała właśnie nas połączyć. Mhm. To jak się dzisiaj jechało do Łomży?
Coś, no właśnie, dzisiaj się do Łomży już całkiem nieźle jedzie, bo przyznam się, że, że można powiedzieć, z Suwałk do Piątnicy dojechałem w godzinę, natomiast z Piątnicy do, do redakcji My Łomża dojechałem <laughs> dodatkowo jeszcze w pół godziny. Także, także na razie, można powiedzieć, Suwałki czekają na Łomżę.
Znamy to. Ale pan trochę sobie przygarnia ten sukces, że ta Via Baltica to właśnie jest między innymi pana sukces?
Czy, hmm, oczywiście, że między innymi tak, ale nie, nie mam tutaj takiego parcia na to, żeby <laughs> powiedzieć, że to jest moja zasługa. Natomiast rzeczywiście od momentu, kiedy e, jakby sprawą polityki międzynarodowej naszego państwa stało się otwarcie granic ze Wschodem po, po upadku Związku Radzieckiego, to niewątpliwie połączenie granicy wschodniej Polski z resztą kraju i z Europą Zachodnią no było kluczowym problemem i rzeczywiście od początku się tym zajęliśmy. Że trwało to tak długo, no oczywiście to już jest kwestia wielu innych zdarzeń, natomiast nie chowaliśmy głowy w piasek, nie ukrywaliśmy, że temat jest kluczowy dla rozwoju tego, tych regionów i, i od nas się to tak naprawdę zaczęło.
Ale tak jak zaczęłam pana kandydaturę przedstawiać, to duży nacisk kładziemy tutaj na to, że jest pan jednak samorządowcem, że od pierwszej kadencji województwa podlaskiego jest pan właśnie w Radzie. Skąd decyzja o tym, że teraz chce pan startować do Senatu i widziałam gdzieś pewien artykuł, że mocno pan wierzy w to, że zostanie pan senatorem, więc znudziło się już to, że jest pan radnym?
Nie, wręcz przeciwnie, ja się świetnie czuję w roli radnego. Miałem przyjemność zresztą też przez jedną kadencję być w zarządzie województwa, więc zajmowałem się problematyką całego obszaru województwa, nie tylko, nie tylko swoim okręgiem wyborczym i wtedy rzeczywiście też dużo czasu poświęcałem Łomży. Mam nadzieję, że też będzie okazja o tym porozmawiać. Natomiast, natomiast no, tak sobie, tak jak i pani tutaj była uprzejma mnie zaprezentować, te moje różne doświadczenia w życiu publicznym, ale również i, i w gospodarczym, bo też, bo też i, i w swojej, w swojej historii mam, mam zarządzanie spółkami prawa handlowego, więc te moje doświadczenia pozwalają mi na to, żeby śmiało powiedzieć, że mam kompetencje, które pozwalają mi na pełnienie funkcji senatora Rzeczpospolitej. To, że akurat startuję z okręgu pięćdziesiąt dziewięć, czyli Łomża Suwałki, jest naturalne, ponieważ no, z pochodzenia jestem suwalczaninem z urodzenia, natomiast też mieszkam na obszarze okręgu, akurat teraz pod Augustowem w Dolinie Rospudy. No i na co dzień bywam w tym regionie, więc sądzę, że te problemy, problemy rozwoju, które oczywiście, których w całości Senat nie rozwiązuje, ale, ale które mogą być, mogą być też częścią polityki i gospodarczej, i społecznej państwa, są, są mi znane, mogę spokojnie prezentować i zabiegać o takie rozwiązania prawne, które pomogą rozwijać się temu regionowi i ułatwią życie jego mieszkańcom.
Ale właśnie o tych rozwiązaniach prawnych za chwilę powiemy, kiedy postaramy się przybliżyć pana program, bo startuje pan z Paktu Senackiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego P S L u i Trzeciej Drogi. To też chyba nie było łatwe wyzwanie właśnie stanąć w czymś nowym i zaczynać od czegoś nowego, bo startuje pan po raz pierwszy, trzeba powiedzieć, do Senatu.
No to przede wszystkim startuję po raz pierwszy do Senatu, zgadza się, i oczywiście Bardzo chcę wygrać te wybory i zostać reprezentantem okręgu i państwa wszystkich w Senacie. Natomiast no, trzeba od tego zacząć, że Pakt Senacki jest to dobrowolne porozumienie partii opozycji demokratycznej, czyli moja osoba, żeby została za, no, stała się kandydatem, musiała zostać zaakceptowana zarówno przez Komitet Obywatelski, jak właśnie Trzecią Drogę, Polskie Stronnictwo Ludowe, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni, Lewicę i bezpartyjnych samorządowców. I jestem tym partiom za to bardzo wdzięczny, że, że z, z, w wyniku tego kompromisu wytypowano mnie. No i też powiem tak, że wymagało to, moje kandydowanie wymagało również zebrania poparcia mieszkańców regionu Łomży.
Czyli zbierał pan na naszym terenie podpisy?
Też zbierałem, ale bardzo dużo osób zbierało w moim imieniu. Również właśnie reprezentanci partii e, tworzących Pakt Senacki zbierali. No i uzbieraliśmy razem ponad sześć tysięcy podpisów w ciągu tygodnia.
No ale jestem ciekawa, z jakim odbiorem się pan tutaj na naszym terenie spotkał.
To dla mnie na razie jest bardzo pozytywnym. Mamy województwo złożone z trzech części: Podlasia, ziemi łomżyńskiej i Suwalszczyzny. I akurat w okręgu tym, który chcemy reprezentować, który reprezentuję w wyborach, no, łączymy Suwalszczyznę z ziemią łomżyńską, z Mazowszem Północnym. I to jest bardzo ważne właśnie dla tradycji, dla korzeni, dla kultury tych regionów, żeby tych spraw nie bagatelizować i nie pomijać, bo ta odrębność, ona po prostu no, no, wynika z naszej tożsamości.
Ale wie pan, że dla nas, właśnie dla Łomżyniaków, tak, to jest
I upraszczanie pod nazwą, że no wy Podlasiacy i tak dalej, no to jest dla wielu ludzi nie do przyjęcia i obraźliwe.
tak samo jak wy na Warmii i Mazurach, jak wy, tak.
No więc jeżeli ktoś przyjeżdża na Suwalszczyznę i mówi, ale pięknie u was na Mazurach, no to nas trochę tak obraża, tak boli, że nie zna geografii po prostu.
Mhm, boli.
I ja myślę, że jak ktoś przyjeżdża na...
To tak jak Śląski i Zagłębie.
No właśnie, jak ktoś przyjeżdża na ziemię łomżyńską i mówi, ale piękne Podlasie tu mamy, to myślę, że tutaj wyborców nie znajdzie, tak?
Mhm. Znaczy myślę, ale myślę, że już my się niestety zaczęliśmy do tego przyzwyczajać, bo trochę, panie Cezary, jest tak, że zostaliśmy tym skrzywdzeni, ale też się do tego zaczęliśmy przyzwyczajać po tylu latach.
Znaczy,
Ale ja wiem właśnie, że pan nie był za tym, żeby te województwa były tak duże. Pan chciałby wrócić do tych starych układów, kiedy województwo byłoby łomżyńskie, suwalskie, białostockie.
<laughs> no, ja nie wykluczam, że takie rzeczy się mogą zdarzyć oczywiście, bo zarówno polityka społeczna, jak i gospodarcza państwa może nas do tego wręcz przymusić. Zależy to od rozwiązań formalno-prawnych i od tego, w jakim kierunku chcemy się rozwijać. Proszę zwrócić uwagę, że też jesteśmy częścią tak zwanej Polski Wschodniej, niektórzy nawet tak nazywają troszeczkę bardziej, nawet czasami obraźliwie, ściany wschodniej, tak? No tą ścianą no, no poniekąd staliśmy się w momencie, kiedy, kiedy wybuchła wojna czy agresja, agresja Rosji na, na Ukrainę, to no jakby sami tą ścianę zbudowaliśmy, no bo rzeczywiście od pewnych złych rzeczy trzeba się odcinać w sposób maksymalny. Natomiast y, To cały czas pokutuje i póki co w polityce regionalnej naszego państwa nie, nie ma takich instrumentów, które pozwoliłyby nam na rozwój e, równoważny przynajmniej z regionami Polski centralnej czy zachodniej. Ja mam świadomość, że zapowiedzi e, polityków były bardzo ambitne co do tego, że nagle Polska Wschodnia stanie się si- si- silnym regionem czy silnym, silną częścią naszego państwa, natomiast wszystkie statystyki e, dotyczące rozwoju, począwszy od, od produktu krajowego brutto, wskazują, że nic się nie zmieniło, że de facto Wielkopolska, Mazowsze, Pomorze czy Śląsk rozwijają się dużo szybciej i my nadal jako Podlaskie i, i tutaj całe te pięć województw Polski Wschodniej jesteśmy w ogonie rozwoju.
Ale właśnie, ale wróćmy do tego połączenia. Wy się nie zgadzacie, żeby was przesuwać w stronę Warmii i Mazur.
Tak.
My się nie zgadzamy, żeby przesuwać nas w stronę Podlasia. To jak pan chce połączyć właśnie Łomżę i Suwałki swoją kandydaturą, osobą, która chciałaby tak naprawdę reprezentować właśnie te dwa żywioły, jak pan powiedział. Jestem ciekawa, jakie to żywioły. Jakby pan ubrał Suwałki i Łomżę.
No tak tutaj rozmawiałem akurat z koleżankami z Łomży, że być może warto nawet na, gdzieś tutaj na, na rynku w Łomży pokazać to nasze, to naszą tożsamość kulturową, czyli, czyli połączyć Jaćwinga z Kurpianką, tak? <laughs> I, i trochę...
A Jaćwingowie, tak, to bardzo ciekawy temat, trzeba przyznać.
A Jaćwingowie to jest taki lud, który właśnie do, do granicy Biebrzy po polskiej stronie i do granicy Niemna po stronie litewskiej, no w średniowieczu zajmował olbrzymie tereny i był takim silnym wojowniczym plemieniem.
No wjeżdża się do Suwałk, to tak, widać ciągle.
No niestety wybitym przez Krzyżaków, no, no niestety wybitym przez Krzyżaków, co czasami, czasami jeszcze wypominamy <laughs> kolegom z Mazur.
Mhm.
Tak. Natomiast jeżeli mówimy o tym, o tym, co łączy, rzeczywiście łączą nas te same problemy rozwojowe.
To dlatego się odpychacie od tych Warmii. Mhm.
I powiedziałbym, że w różny sposób wykorzystaliśmy bądź nie to, to co zdarzyło się po likwidacji województw. Tak? No, można powiedzieć, że i Łomża, i Suwałki zostały, dość szybko rozwijały się, tak? W tym, w tym okresie, kiedy były miastami wojewódzkimi, a później zostały potraktowane po macoszemu, to znaczy nie, nie zdefiniowano i nie wprowadzono w życie instrumentów, które by pozwoliły tym miastom, nazwijmy, utrzymać tą, tą tożsamość ponadregionalną.
A później zostały potraktowane trochę po macoszemu?
Oczywiście były pewne, pewne elementy, które żeśmy też jako samorząd województwa wspierali, chociażby tworzenie wyższych uczelni. Powiem tak, że decyzja o, o uchwała nasza o, o właśnie utworzeniu uczelni w Suwałkach była podejmowana na sesji w Łomży, to też ciekawe. Natomiast też podejmowaliśmy uchwałę o utworzeniu Wyższej Szkoły Zawodowej w Łomży i te uczelnie do dzisiaj już pod zmienionymi nazwami funkcjonują i mają się bardzo dobrze i całe szczęście, że kształcą kadry dla regionu. Natomiast no, to był chyba jedyny element. Suwałkom, to jeszcze za moich czasów, za czasów wojewodowania, doprowadziliśmy do tego, że w Suwałkach czy w województwie suwalskim utworzono specjalną strefę ekonomiczną. No i to rzecz, ale to było jeszcze za czasów województwa, już nie, nie, nie po jego likwidacji.
Prężnie działającą, trzeba przyznać.
I to na szczęście pozwoliło przejść łagodnie przez ten okres transformacji administracyjnej, ponieważ, no co by nie mówić, no te kilka tysięcy miejsc pracy, kilkadziesiąt dużych i małych firm, które funkcjonują w strefie suwalskiej, no jest tą lokomotywą gospodarczego rozwoju, rozwoju miasta.
Pociągnęło. Mhm. Ale pan w swoich...
Natomiast no, Łomża z tego nie skorzystała i to też jakby ślad tego troszeczkę odbija się.
Do dzisiaj nie korzystamy, trzeba przyznać. Ja zerkam na pana największe sukcesy w służbie publicznej.
Tak jest.
Tutaj wymienia pan między innymi restrukturyzację szpitali wojewódzkich w Suwałkach, w Łomży i Białymstoku.
Tak. Tak.
Jak dzisiaj pan obserwuje nasz szpital?
A szpital przeżywał no, dwa lata temu dramat. Nie ukrywam, że byłem pod tym szpitalem, protestowałem razem z mieszkańcami Łomży, organizowaliśmy konferencję, wręcz byłem inicjatorem zwołania sesji w sprawie, w sprawie szpitala w Łomży i w ogóle sytuacji w ochronie zdrowia w związku z pandemią. Myślę, że to zrobiono olbrzymią krzywdę mieszkańcom Łomży przede wszystkim, bo, bo, bo zabrano no, opiekę zdrowotną.
Mhm.
Natomiast ja też patrzyłem na to z punktu innego. My jako województwo otrzymaliśmy, kiedyś podjęliśmy decyzję o tym, żeby szpital zakaźny w Białymstoku przekazać Akademii Uniwersytetowi Medycznemu.
Mhm.
Akurat działo się to za moich czasów, negocjowałem wówczas z rektorem, rektorem Niklińskim to przekazanie. I przekazanie szpitala zakaźnego miało być początkiem budowy takiego centrum chorób zakaźnych, które miało zaopatrzyć w opiekę całe województwo. Później miałem ten zaszczyt pełnić funkcję wiceministra zdrowia, gdzie z drugiej strony podejmowaliśmy decyzję o tym, żeby dofinansować uniwersytet na budowę tego szpitala, rozbudowę i modernizację tego szpitala.
Mhm.
I wydaje się, że wszystko zostało zrobione do tego, żeby ten szpital był przygotowany do tego, żeby zapewnić opiekę medyczną osobom zakażonym koronawirusem. Tymczasem wojewoda podejmuje dziwną decyzję o tym, że nie szpital zakaźny w, w Białymstoku, tylko szpital wojewódzki w Łomży zostanie przeznaczony w całości na opiekę covidową. Było, jest to dla mnie do dzisiaj niezrozumiałe. Wojewoda nie wytłumaczył się z tej decyzji i sądzę, że to, to ludzie zapamiętają, tak? Że można podejmować różne decyzje,
Czyli można powiedzieć, że stał wtedy pan za plecami mieszkańców Łomży, którzy walczyli o swój szpital?
nie za plecami, tylko razem z nimi i, i, i wypominałem to wojewodzie publicznie w, w czasie sesji sejmiku, że jest to błędna decyzja i powinna być natychmiast zmieniona, że taki, taki szpital został właśnie dofinansowany, prze, przekazany przez samorząd województwa na te cele w Białymstoku, a nie w Łomży.
Mhm.
W związku z tym no, tu pozostał taki uraz. Natomiast będąc członkiem zarządu województwa odpowiedzialnym za zdrowie, oczywiście zajmowałem się szpitalami. Gdy w dwa tysiące dziesiątym roku, właściwie nawet na początku dwa tysiące jedenastego roku obejmowałem te szpitale, to wynik finansowy szpitali był tragiczny. Trzeba powiedzieć, że tam łącznie one miały stratę około czterdziestu milionów, e, milionów złotych, bardzo długie, bardzo duże zadłużenie i wówczas potrzeba była pilnej restrukturyzacji. Ta restrukturyzacja objęła cztery szpitale. Objęła szpital w Białymstoku wojewódzki, czyli Śniadecję, szpital w Choroszczy, szpital wojewódzki w Łomży, szpital wojewódzki w Suwałkach. I po dwóch latach okazało się, że ten wynik jest pozytywny. Czyli, że można było poprzez różnego rodzaju, różnego rodzaju działania i związane z dofinansowaniem szpitali, i związane również z, z inwestycjami, zakupami sprzętu e, i też zamianą długów, bo to takie już bardziej finansowe sprawy, można było doprowadzić do poprawy wyniku. Ja szpital łomżyński pamiętam z dwóch rzeczy. Pierwsza, dla mnie niezwykle ważna, to była decyzja o e, sfinansowaniu e, gruntownej modernizacji przebudowy bloku operacyjnego. To było kluczowe, e, jak to, to jest serce zawsze, blok operacyjny to jest serce szpitala, tak, i wówczas to żeśmy zmienili, e, przebudowali i oddali do użytku nowy blok.
Mhm. Tak jest, każdego szpitala. Mhm.
A druga ważna rzecz, może niewiele osób to może pamiętać, natomiast wówczas dyrektorem był jeszcze pan Marian Jaszewski
Mhm.
i wyszedł do mnie z dziwną propozycją, że no, ponieważ no, mamy w ramach restrukturyzacji poszukiwać oszczędności, a bardzo, bardzo, e, jak to, jak to pokazywał w dokumentach, bardzo duże koszty e, ponosi szpital w związku z funkcjonowaniem e, oddziału stacji dializ. I proponował, żeby to stację dializ niejako sprywatyzować, czyli przekazać, przekazać w ręce innego podmiotu.
Mhm.
Ja wówczas długo to analizowałem, zastanawiałem się, co, co, co leży u podstaw takiego, takiej propozycji, bo no, nie wiem, co leżało, ale była to propozycja z gruntu rzeczy błędna.
Co leżało? Mhm.
Zakazałem, czyli nie, nie, nie zgodziłem się na te, na te działanie i z tego, co wiem, szybko stacja dializ odzyskała płynność finansową, odzyskała, zaczęła przynosić dochody i do dzisiaj funkcjonuje, obsługuje mieszkańców jako, jako stacja dializ publiczna, podkreślam, nie prywatna.
Czyli rozumiem, czyli rozumiem teraz w pana programie między innymi znajdzie się w jakimś sensie ochrona właśnie tych ośrodków wojewódzkich, czy tutaj naszych, na naszych terenach szpitali. Jaki jest program Cezarego Cieślukowskiego, kandydata do Senatu? Bo ja tutaj mam przed sobą siedem punktów.
Siedem punktów, tak.
Lider e, Trzeciej Drogi, Szymon Hołownia, jako numer jeden to stawia sobie odsunięcie od władzy Prawa i Sprawiedliwości. Tutaj u pana jako jedynki tego nie widzę.
Znaczy, <laughs> nie no, ja zawsze byłem bardziej pragmatyczny, w sensie nie chodzi o to, żeby program wyborczy w wykonaniu konkretnego kandydata, tak jak ja jestem do Senatu, zawierał tylko postulaty polityczne. No oczywiście, że każda partia czy każdy komitet wyborczy, który startuje w wyborach, stawia sobie za cel przejęcie władzy, tak? Bo jedynie władza daje realny wpływ na, na, na rzeczywistość, na podejmowanie decyzji i zmienianie świata. Więc to jest jakby oczywista oczywistość, tego chyba nie trzeba pisać. W naszym województwie w ciągu ostatnich dziesięciu lat ubyło trzynaście tysięcy gospodarstw rolnych. Mieliśmy generalnie, nie patrząc nawet na skalę, bo akurat średnia gospodarstwa u nas w województwie nie jest najmniejsza w kraju, tak?
Tych małych przede wszystkim. Mhm.
Natomiast ubyło, było dziewięćdziesiąt prawie trzy, teraz mamy siedemdziesiąt sześć, to znaczy, że z różnych przyczyn ludzie zrezygnowali.
W wielu sytuacjach nie mieli następców. A czemu nie mają następców? No bo następcy nie widzą przyszłości w gospodarowaniu, tak? Więc oczywiście ta ziemia w większości się nie marnuje, jest przejmowana przez innych, jest zagospodarowana, natomiast gospodarstw ubywa. Co znaczy, że mniej ludzi utrzymuje się z rolnictwa. <coughs> Też trzeba pamiętać, że no na dzień dzisiejszy jesteśmy zagłębiem mlecznym, no z racji tego chociażby, że te gleby u nas są dość słabe, ale, ale yy, na przykład jeszcze dziesięć lat temu w województwie było ponad dziewięćset tysięcy sztuk trzody chlewnej. Dzisiaj mamy trzysta tysięcy, czyli trzy razy spadło. Ubywa nam krów, mimo że mleka skupujemy jeszcze tyle samo, nawet trochę więcej, bo rośnie wydajność. To jak informują prezesi, tu ostatnio rozmawiałem z prezesem Boraskim, z prezesem Sapińskim, więc oni mówią wyraźnie, że spada ilość dostawców mleka, mimo że, że, że jak, jak mówię, sama ilość mleka nie spada. Co to w praktyce oznacza, że no jednak wymagana jest pilna interwencja na, na rynku gospodarstw rolnych i chcemy inwestować w gospodarstwa, które mają szansę rozwoju, czyli młodym ludziom, szczególnie młodym rolnikom, którzy decydują się na to, żeby przejąć po rodzicach gospodarstwo i rozwijać, chcemy dać dużo większe wsparcie finansowe.
Ale przecież mają młodzi rolnicy wsparcie finansowe z Unii Europejskiej.
Więc to wsparcie finansowe jest bardzo niskie.
Młody rolnik.
No młody rolnik było sto dwadzieścia tysięcy, sto pięćdziesiąt tysięcy i tak dalej. Patrząc na wzrost cen maszyn, na wzrost cen narzędzi, to jest po prostu nieproporcjonalnie małe w stosunku do takich pierwszych potrzeb, na ceny gruntu, które również rosną.
Czyli to kropla w morzu potrzeb.
Więc tutaj musi to być silne wsparcie, ale przede wszystkim musi być stabilna sytuacja na rynku cen płodów rolnych. Proszę zwrócić uwagę, w zeszłym roku <clears throat> cena litra mleka kosztowała w skupie trzy złote. Dzisiaj mamy przeważnie złoty czterdzieści. E, e, cena, e, cena skupu e, wołowiny w zeszłym roku czternaście, w tym roku jedenaście. Natomiast gdy pójdziemy do sklepu, a cena zboża była dwa tysiące za tonę, dzisiaj mamy sześćset, osiemset.
Tak, to jest najlepszy przykład. Mhm.
A widziała pani, żeby cena chleba spadła? A cena mięsa spadła w sklepie? No nie spadła, po prostu nic nie tanieje, czyli co, świadczy to o tym, że, że dostaje, nie, dostaje, dostaje po kieszeni rolnik, dlatego że y, jeżeli wszystkie ceny nawozów rosną, ceny paszy rosną, ceny paliwa rosną, ceny energii rosną, a cena skupu spada, no to kto te koszty ponosi?
Przestajemy to po prostu jeść.
No ponosi rolnik i on nie ma, nie ma w tym momencie jakby no, perspektywy do, do funkcjonowania.
Czyli trzecia droga i pan Cezary Cieślukowski, oczywiście Polskie Stronnictwo Ludowe, wraca do rolników.
Czyli trzecia droga stawia na politykę rolną i stabilizację polskiego rolnictwa. Tak jest. Nie wraca, tylko zawsze była z rolnikami. Zawsze. My byliśmy przeciwko piątce Kaczyńskiego i udało się obronić, bo to był taki pretekst, że pod pretekstem ochrony zwierząt chce się zlikwidować dużą część hodowli, bo to tam z różnych przyczyn też, też już nie chcę tutaj tego rozwijać. Natomiast
Ja chciałabym rozwinąć pana cały program, natomiast już, ale, ale właśnie już kończy nam się czas, więc ja tak jeszcze jedną rzecz, która może zainteresować samych mieszkańców miasta: tani prąd, ziemia łomżyńska i Suwalszczyzna regionami samowystarczalnymi energetycznie.
rolnictwo to jest tak. Przejdźmy do następnych punktów. O właśnie.
Ja jadąc z Łomży w stronę Stawisk widzę wiatraki właśnie w odległości gdzieś tam pod, nie wiem, czy to Szczuczyn, czy Grajewo, więc rozumiem, że jest pan właśnie za budowaniem zielonej energii.
Tak.
To już tak na koniec.
Polskie Stronnictwo Ludowe, ja osobiście, Trzecia Droga i wszystkie partie opozycyjne demokratycznej opozycji opowiadają się za zdecydowanym postawieniem polskiej energetyki na zieloną energię. Co to w praktyce oznacza? No, że przede wszystkim muszą, musimy wrócić albo zmienić te przepisy, które zepsuł, zepsuło Prawo i Sprawiedliwość, czyli zablokowanie energetyki wiatrowej ustawą z dwa tysiące szesnastego roku. Teraz niekorzystna zmiana dla prosumentów w zeszłym roku, która spowodowała, no to tak zepsuła zasady rozliczeń.
Fotowoltaiki.
Ale generalnie w jakim kierunku zmierzamy? Polska energetyka, polskie sieci przesyłowe są niewydolne. Te pieniądze, które państwo polskie, te, te, te dziesiątki miliardów złotych, które państwo polskie zbiera z zielonych świadectw, zostało wydane na różne potrzeby społeczne, natomiast nie na, na, nie na, na modernizację sieci energetycznych. W związku z tym wszyscy potencjalni konsumenci i inwestorzy w zieloną energetykę dzisiaj nie mogą uzyskać podłączenia do sieci. W skali kraju to są dziesiątki tysięcy odmów. Dlatego proponujemy, żeby te przepisy zmienić, ale też dać szansę na to, żeby budować tak zwane strefy wyspy samowystarczalności na poziomie bardzo lokalnym, czy to gospodarstw pojedynczych, czy samorządów lokalnych, czy, czy, czy nawet dużych miast.
Czyli takie bazy energii. Mhm.
Przykład, nie wiem jak to się w tej chwili dzieje w Łomży, ale przykład na przykład Suwałki w tej chwili pracują nad tym, żeby zbudować wewnętrzną sieć energetyczną, żeby ta energia, która będzie produkowana, jest produkowana przez przedsiębiorstwa energetyki cieplnej, przez niedługo spalarnię, która jest w trakcie procesu inwestycyjnego, żeby ta energia była przez te również duże farmy fotowoltaiczne budowane przez firmy suwalskie, żeby ta energia była wykorzystywana wewnątrz miasta. I żeby ta cena, którą my będziemy, jakby będzie wynikała z realnych kosztów utrzymania, nie była obciążana te tymi wszystkimi opłatami stałymi za przesyły i tak dalej. To pozwoli na to, żeby obniżyć cenę energii, a przede wszystkim, żeby zapewnić stabilizację dopływu energii, czyli nie awarię sieci, nie jakieś i tak dalej. Więc ja sądzę, że plus magazyny energii, o których pani powiedziała. Mamy biogazownię, mamy wiatraki, mamy, mamy farmy fotowoltaiczne, mamy magazyny energii, mamy wreszcie wewnętrzne sieci przesyłowe i to jest szansa dla, dla takich ośrodków właśnie mniejszych.
I tego dla mieszkańców Suwałk, Łomży chce Cezary Cieślukowski między innymi.
Dla Suwałk, dla ziemi łomżyńskiej, dla, dla Suwalszczyzny, dla Łomży i dla wszystkich powiatów, które wchodzą, nie mylić z innymi regionami.
Nie mylić z innymi, tak, regionami.
No zaczynamy tę rozmowę. Ja dziękuję bardzo, że, że korzystam z zaproszenia.
I to jest oficjalny start kampanii tutaj na naszym terenie, więc pana twarz zacznie za chwilę być znana właśnie mieszkańcom Łomży i regionu.
My Łomża. Tak. No, będę, będę obecny, bardzo będę obecny osobiście.
Będę obecny również w mediach.
Ja już dostałam właśnie ulotkę gdzieś, można panu poczytać.
Troszeczkę będę obecny gdzieś tam na, na zewnątrz, tak zwanym outdoorze. Będę rozdawał ulotki, będę spotykał się z mieszkańcami całego regionu, całego okręgu i mam nadzieję, że będę lepiej rozpoznawalny i pozytywnie rozpoznawalny i zechcą Państwo na mnie oddać głos.
A my właśnie poznaliśmy pana Cezarego Cieślukowskiego w programie To jest temat portalu My Łomża. Czekamy oczywiście na wybory piętnastego października. Pójdziemy do urn. Magda Bochenek, dziękuję za uwagę i pozdrawiamy.
Dziękuję bardzo.